Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, a w tym filmie pokażę Ci pięć najpotężniejszych boskich słów runicznych dla zbroi w Diablo dwa Resurrected. Także jeżeli film uznasz za przydatny, upewnij się, że mnie subskrybujesz, wtedy nie ominiecie żaden mój kolejny materiał z Diablo dwa Resurrected. A teraz jedziemy do dzieła. Moja e, tutaj piąta propozycja jest to Duress Shael um Thul. E, dlaczego wylądowała na tej liście pięciu najpotężniejszych na piątym miejscu? Dlatego, że po pierwsze czterdzieści procent faster hit recovery, e, czyli szybsze odzyskiwanie równowagi, czterdzieści procent jest to bardzo duża ilość, niebotyczna ilość. Em, co to jest odzyskiwanie równowagi w Diablo dwa Resurrected? Em, jeżeli mobek, albo jeżeli my uderzymy mobka za więcej niż jedną dwunastą H P w jednym ciosie, ten dany stwór dostaje stuna. Malutkie, albo my dostajemy stuna leciutkiego, albo on. E, I szybsze odzyskiwanie równowagi jest to po prostu, e, to jest to po prostu przyspieszenie odzyskiwania tego, wychodzenia z tego stuna, więc ten stun trwa krócej, e, mniej klatek i tak dalej. I to pozwala nam często uniknąć śmierci, bo jeżeli jest parę mobków wokół nas, dostajemy bam, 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 stun, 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 to nie zdążymy nic zrobić, umieramy. Więc jest to bardzo ważna statystyka. E, dwadzieścia procent zwiększone obrażenia, zawsze spoko. trzydzieści siedem do stu trzynastu cold damage i tutaj jest fajnie, ponieważ jeżeli gramy postacią, która walczy wręcz, no to za każdym razem będziemy zamrażać przeciwnika. Czemu by nie? Super dodatek. E, piętnaście procent szansy na Crushing Blow, czyli na druzgocące uderzenie. Świetna statystyka. E, pozwoli, jest to statystyka, która jakby daje nam szansę na procentowe zabranie życia danego mobka czy też bossa, więc jest to bardzo fajny dodatek. Jest to też na przykład główna statystyka mm, wymagana na Uber Tristram przez Smiterów, przez tam na przykład Frenzy Barbarianów, Kiksinki, e, dzięki której ci bossowie po prostu H P bossa po prostu się spala, więc jest to świetne. Dodatkowo mamy trzydzieści trzy procent szans na otwarcie ran, więc open wounds, więc po prostu krwawienie u przeciwnika w pewien sposób też neguje leczenie się potworów w jakimś tam zakresie. No i co? Fajne tutaj zwiększenie obrony, jakieś tam niewielkie, ale resy są. piętnaście, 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 czterdzieści pięć na cold, więc super. E, Fajna, fajna zbroja, fajna tutaj i niezbyt droga Shael Thul proste runki. Następna Treachery Shael Thulem. E, I już tutaj będę e, tłumaczył, o co chodzi. I zaraz wytłumaczę, dlaczego przechodzę, dlaczego przechodzę tutaj do River of Flame. Jeżeli chodzi o Shael Thulem, e, jest to zbroja a, Która wylądowała na czwartym miejscu na tej liście z wielu przyczyn. Zacznę po prostu od tej najmniej istotnej do najbardziej istotnej. E, najmniej istotna. Mamy tutaj dwadzieścia faster hit recovery. Jest to fajny bonus, o którym mówiłem również wcześniej. Czemu by nie? Następnie, jeżeli gramy asasynką, mamy dodatkowe tutaj plus dwa Assassin Skill Levels. Jest to świetny, potężny bonus jak za takie runy. Eee, więc jest to ciekawa pozycja. Mm. Jedyny problem, jaki następuje, jeżeli tutaj ach, mm, jesteśmy, gramy zabójczynią i, um, i, i posiadamy tą zbroję, jest taki, że ona ma pięć procent szans na rzucenie Fade'a. Zaraz wytłumaczę o Fade'zie, e, bo jest to główny powód, dla której nosimy tą zbroję. E, ale Fade jest to, jest to skill cza-, e, zabójczyni, a często chodząc zabójczynią używamy Burst of Speed. Więc to nie jest tak, że jeżeli rzucimy Fade, rzuci nam się Fade ze zbroi, a my gramy, gramy zabójczynią i posługujemy się Burst of Speed, to, em, to, em, to będą jednocześnie dwa buffy naraz. Niestety będą się narzucać, więc jeżeli będziemy chcieli Burst of Speed, to będziemy musieli znowu pach, wrzucić Burst of Speed. Ale e, to jest takie coś. Potem czterdzieści pięć procent increase attack speed. Jest to bardzo duży bonus do zwiększenia szybkości ataku. E, I jest to też często pożądana zbroja przez, dla Merca. E, dlatego, że Merc, nasz najemnik z drugiego aktu, który posiada, e, wolną broń, możemy, możemy jakby to zniwelować, możemy przyspieszyć jego attack speed właśnie tą zbroją. czterdzieści pięć procent attack speed jest to bardzo, bardzo dużo. Jeżeli Merc będzie szybciej atakował, będzie również więcej się leczył, przez to, że najpewniej będziemy chcieli dać mu jakieś wykradanie życia w hełmie najprawdopodobniej. No ale przejdźmy do właśnie najważniejszego. Eee, mamy tutaj pięć procent szans na rzucenie piętnastopoziomowego zaklęcia Fade zabójczyni. piętnasty poziom Fade robi to. sześćdziesiąt pięć procent, e, dodaje nam sześćdziesiąt pięć procent do wszystkich, e, odporności, dodaje nam piętnaście procent redukcji obrażeń. Redukcja obrażeń oczywiście fizycznych. Redukcja obrażeń zawsze jest fizyczna, więc to jest bardzo duża ilość, to jest niebotyczna ilość. E, i skraca czas trwania klątw, więc super. I trwa dwieście osiemdziesiąt osiem sekund, więc cztery i pół minuty. Em, fajny bajer. Dodatkowo też dostajemy bajer, mamy dużą szansę na rzucenie piętnastopoziomowego zaklęcia Venom, czyli dodatkowe obrażenia od trucizn, spoko, fajny dodatek, czemu by nie. Em, I jest taki fajny bajer właśnie jest z tą zbroją związany. Można ewentualnie, można właśnie, mm, jeżeli procniemy Fade, e, ja już procnąłem swój Fade, więc, e, rozpoznaję to po tym, że jestem przezroczysty i mam takie kółeczko tutaj pod sobą. Tak samo na najemniku, najemnik wyglądał tak samo, też taki duszek, jeżeli miałby tego Fade'a. Mogę sobie zastąpić potem, a jeżeli mam tego Fade'a, mam przez cztery i pół minuty tego buffa. On nie kanceluje się w momencie, kiedy ściągam zbroję, on dalej trwa.
On dalej trwa, mogę nosić jakąkolwiek inną zbroję, jaką chcę, a dalej będę miał tego fade'a, więc dlatego na przykład polecam to bardzo serdecznie na Ubery. E, przed Uberami mamy budżetowego Smitera, możemy się bufnąć takim fade'em, to nam da odporności, to nam da, odporno-, to nam da redukcję obrażeń, e, i możemy założyć inną zbroję, która nam da dodatkowe inne jeszcze efekty, więc mamy tak naprawdę za darmo fade przez cztery i pół minuty. Także dlatego też uważam, że ta zbroja jest na czwartym miejscu w rankingu najpotężniejszych słów runicznych w grze. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Fortitude, legendarna zbroja uznawana za jedna z najlepszych, jak najlepszą zbroję dla najemników zazwyczaj. Eee, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków eee, z-, z-, zazwyczaj, y, będziemy chcieli Fortitude, czasami będziemy chcieli Treachery, ale jednak Fortitude jest uznawana za bis. E, dlaczego? Po pierwsze, dwadzieścia procent szans na rzucenie Chilling Armor, czyli zwiększa nam armor, e, dodatkowo, dodatkowo tam mobki, które nas zaatakują, dostają freeza. Super sprawa. Nam albo oczywiście najemnikowi, bo to jest właśnie też pisowa zbroja dla najemnika. dwadzieścia pięć F C R to raczej nas nie interesuje zazwyczaj. trzysta procent, i to jest bardzo niespotykane wśród, e, zbroi, trzysta procent zwiększone obrażenia. Więc naprawdę świetna staty-, świetna statystyka. Trzeba pamiętać, że są zwiększone obrażenia od bazowych obrażeń broni, a nie od wszystkich naszych obrażeń, e, z wszystkimi modyfikatorami. To jest bardzo ważne, ale i tak super bonus. E, dwieście procent zwiększona, e, zwiększona obrona, więc <laughs> poggers. E, dodatkowy bonus do życia, dodatkowe maksymalne odporności na lightning, dodatkowe odporności i dwanaście procent obrażeń przechodzą na manę. To jest ciekawa statystyka, nie traktujcie tego jako mana shield. dwanaście procent obrażeń, które przechodzą na manę, działa w taki sposób, że kiedy potwór nas zaatakuje, em, na przykład za sto, mm, to dwanaście, mm, to odzyskujemy dwanaście many z tego, znaczy dostajemy w bonusie dwanaście many. Eee, więc dostajemy dalej sto obrażeń, ale dostajemy ekstra dwanaście many. Tak to działa w Diablo dwa. Jedziemy dalej. Czwarta pozycja, Chains of Ane, Dol Umber East. No i tutaj runy już naprawdę porządne. Jeżeli chodzi o Fortitude, tutaj, e, problemem jest runa Lo, jest to high runa. Em, jeżeli chcesz się dowiedzieć, gdzie dropić high runy, takie jak Lo, taki jak Ber, e, na przykład, em, taki jak Jach, to sprawdź sobie mój, e, filmik a propos znajdywania run. On będzie w opisie tutaj w filmiku. Także y, Chains of Honor. Dlaczego, dlaczego drugie miejsce? Moim zdaniem dwa do wszystkich umiejętności. Dużo, dużo! dwieście procent damage'a z, e, ekstra zadanego demonom i sto procent damage'a ekstra zadanego nieumarłym. Dodatkowo wykradanie życia osiem procent jest naprawdę spoko, naprawdę dobra wartość. Zwiększona e, obrona siedemdziesiąt procent, dwadzieścia żyć, dwadzieścia siły, zawsze spoko. Wszystkie odporności sześćdziesiąt pięć. Wow, na, to jest ogromna ilość. I damage reduced by osiem procent, czyli tutaj jest znowu redukcja obrażeń o osiem procent fizycznych, fizycznych, to jest bardzo ważne. E, I dwadzieścia pięć procent zwiększona tam szansa na znalezienie magicznych przedmiotów, to już tam pierdołka. Ale jest to świetna, jest to świetna, potężna zbroja. Em, dla melee fighterów na przykład, rewelacyjna dla melee fighterów, dla jakiegoś zelota, dla jakiegoś frenzy barbarzyńcy ee, i wiele, wiele innych. I jest to naprawdę jedna z bardzo solidnych pozycji, daje dużo obrażeń, zwiększone obrażenia demonom, undeadów, undeadom, także głównie to są potwory, z którymi walczymy w Diablo dwa i, i, i te odporności, i ta obrona także daje naprawdę solidną drugą pozycję na liście najpotężniejszych słów runicznych w grze, jeżeli chodzi o zbroję. No i pierwsze miejsce Enigma. Enigma, Jach i Tchber, dwie high runy, bardzo wysokie tutaj, rzadkie w tej grze, potrzebne do złożenia Enigmy. Dlaczego? Dlaczego pierwsze miejsce? Teleport. Teleport. Nie, oczywiście jest dużo innych, jeszcze tutaj jest każda statystyka, każda statystyka jest świetna, ale teleport przeważa tutaj zdecydowanie. Teleport sprawia, e, że praktycznie każda klasa w tej grze chce mieć Enigmę. Praktycznie każda klasa w tej grze chce mieć Enigmę. W wiel-, w większości endgame'owych buildów, w dziewięćdziesięciu procentach, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach endgame'owych buildów jest Enigma. Zwłaszcza, y, przez te, tylko przez ten, głównie przez ten teleport, bo to poruszanie się błyskawiczne teleportem robi, robi właśnie tą robotę, no nie? Więc tak, e, dwa do wszystkich skilli na dzień dobry, szybsze bieganie, chodzenie, czterdzieści pięć procent szybsze bieganie, chodzenie, bardzo duży bonus, jeden do teleportu, ogromny boost do obrony, ogromny boost do obrony, ogromny boost do siły, dlatego bardzo często jest tak, że właśnie, e, y, że właśnie postacie, które mają już mają Enigmę, mają w swoich buildach Enigmę, właściwie w ogóle nie muszą dodawać siły do, do swoich buildów albo dają ich niewiele, bo również uzupełniają tą siłę z tytułu Torcha i Annihilusa, dodatkowo dochodzi Enigma, która daje potężnego boosta do siły, więc mogą więcej punktów poświęcić właśnie zamiast na siłę, na jakieś inne rzeczy typu na przykład albo nie wiem, e, na zręczność do max blocka, albo na przykład na vitality.
które jest najważniejsze i praktycznie każda postać chce mieć tego jak najwięcej, no nie? Także to jest spoko, dodatkowo zwiększa maksymalnie życie o pięć procent, redukuje obrażenia fizyczne o osiem procent, daje czternaście życia za każdy kill, to jest naprawdę bardzo dużo życia. W sensie, jak patrzymy na szybkość, jak zabijamy szybko, to naprawdę ta regeneracja życia jest ogromna. Zabijamy powiedzmy dziesięć dwadzieścia potworków, e, w dziesięć sekund i już mamy parę stów życia na plus. Dodatkowo piętnaście procent obrażeń przechodzi na manę, więc tutaj regeneracja many. No i dodatkowo jest to świetny armor do Magic Findowania. Jakby nie patrzeć, tutaj jeden level to jest jeden procent do M F-a. Jak mamy osiemdziesiąty level, mamy osiemdziesiąt procent M F-a. Ja mam dziewięćdziesiąty trzeci, mam dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy procent M F-a. Także jest to na, nie dość, że, nie dość, że potężna zbroja, jeżeli chodzi o tutaj utility, czyli por-, poruszamy się szybko, teleport. A jeżeli chodzi o damage, dwa do wszystkich skilli. Jeżeli chodzi o obronę, redukcja obrażeń, zwiększone życie, man, life after each kill, zwiększona tu siła jest. I jeżeli chodzi o Magic Find, to ta zbroja daje wszystko. Utility, obronę, obrażenia, Magic Find. Totalnie daje wszystko. Tego, czego nie daje? No, aż głupio byłoby się do tego przyczepić, nie daje jedynie jakby chciała być perfekcyjna już, no to faster cast rate, to jeszcze jakby dawała tylko szybsze rzucanie zaklęć, to byłoby już koniec świata, nie? Ale jest totalnie, totalnie broken zbroja, e, dlatego tak pożądana, dlatego te runy są takie drogie, jak i B R, a, i też właśnie, e, tak często, gęsto poszukiwane. Także dziękuję, to jest wszystko, e, w tym poradniku, w tym filmiku. Myślę, że mam nadzieję, że się spodobało. I jakieś pytania, czy coś jak będziesz miał albo miała, to zapraszam tutaj do komentarza. E, a na live'ach widzimy się na Twitch T V Nadin Wins standardowo. Także ja się żegnam. Piąteczka, bam! Czołem!